Czy zastanawialiście się kiedyś, jak brzmi mikrofon, który jest polizywany przez człowieka? Właśnie tak. Jeżeli tak zrobię, będzie spoko. Moi drodzy pastafarianie, my w Ziemniak T V lubimy przesadzać, dlatego też na potrzeby nawet takiego filmiku mamy ze sobą cztery kamery. W dzisiejszym odcinku zobaczcie, co się działo ostatnio na Melinie u Ziemniaka. Chwila, poprawimy ci troszeczkę w tą stronę. Przybył zespół meeow, który to wykonał jeden ze swoich numerów w formacji dwa na siedem. Dlaczego dwa na siedem? Bo zespół ogółem liczy sobie siedem osób, a były dwie osoby. Wiolonczelistka Maja i wokalista Tomek.
I know you never wanna lose control, wanna just no more apple pie life. In a time you try to take over my world, I realize I'm asking for too much.
Możecie się zastanawiać, dlaczego Maja grała na ukulele, a Tomek grał na melodyce. To jest zespół, który ma naprawdę wiele różnych instrumentów, grający naprawdę przeróżną muzykę. Odsyłam was do nich i sami zobaczcie nagrania, live, koncerty. Co najśmieszniejsze, to jest to ukulele i ta sama melodyka, która już się pojawiła po czwartym odcinku Podróżuj z Ziemniakiem. Czekam na słowa krytyki.
A pojawiła się?
Pojawiła się. Jeżeli chcecie zobaczyć pełne wideo, to zapraszam do tego linka.
Ola Boga, co się dzieje, co się dzieje, ja nie mogę.
To też będzie.
Ma sens, jak y, idziecie na grilla, a pada deszcz.
Dodatkowo każdy wie, że ja zazwyczaj mam bałagan wśród swoich rzeczy. I niestety tak samo wygląda to z nagraniami. Dlatego też sami zobaczcie, jest to jedno z archiwalnych nagrań Podróżuj z Ziemniakiem, gdzie wystąpił gość specjalny, który między innymi pomagał mi w nagrywaniu wideo Uwaga! Zły piec. Nagranie z gościem specjalnym, Sebastianem, który napisał do mnie na samym początku mojej przygody z YouTube'em, że on chciałby się kiedyś ze mną przejść na jedną z takich wycieczek. Ja pomyślałem, czemu nie. Tak więc spotkaliśmy się trzy miesiące później, a po kolejnych trzech miesiącach prezentuję wam ten oto filmik jako wynik. Pamiętacie kawernę Kostrze, pamiętacie kawernę Wielkanoc, a teraz pozostała nam trzecia, przynależąca do Fortu Bodzów. Jest z nami dzisiaj dwóch gości specjalnych. Pierwszy to Sebastian.
Siemanko, widzicie tam górę? To kawerna Kostrze, gdzie za chwilę się udamy.
Oraz jest z nami Andrzej.
Witam, a później udajemy się na relikty Fortu Bodzów.
Zgadza się. I tak jak ostatnio mamy latarkę z dyfuzorem i wchodzimy. To jest jedno chyba z sześciu lub siedmiu wejść do środka.
Kteří dobře navaří, i pijáků, kteří chládku čas darmě nemaří. Ať žijí vesele, pilní soudce korbele. Ať žijí vesele, pilní soudce korbele.
Jedną z ciekawostek kawerny Bodzów jest to, że możemy znaleźć naprawdę dużo tych małych świeczek podgrzewaczy. Skąd one się tutaj wzięły? Skąd znalazło się ich tyle w takiej ilości? Nikt nie wie. Co ty na ten temat mówisz, myślisz, Sebastian?
Mm, Też nie wiem.
O, tu jest kolejne wyjście akurat. Ogółem kawerna Bodzów jest jedną z najbardziej rozwiniętych, dużych kawern i rozpościera tutaj się przy jednym z wyjść chyba najpiękniejszy widok na Kraków i na cały kamieniołom, także Bodzów. Uwaga, właśnie zbliżamy się do tego miejsca. Tylko należy tam uważać dosyć, ze względu na to, że jest dosyć stromo. A teraz Sebastian, który z nami się wybrał na wędrówkę, opowie nam, czym jest kawerna.
Co mówi definicja z Wikipedii? Kawerny to wzmocnienia fortu, system sztucznych grot i korytarzy wykutych w skale. Stanowią one dodatkowe i oryginalne wzmocnienie fortu.
Czyli są to po prostu dziury wydrążone w skałach, które służyły wsparciu fortu. Na przykład, żeby składować tutaj żywność czy amunicję. Widać, kawerna daje już schronienie <laughs> istotom żywym na zimę. Jak widzicie, czasami korytarze są nieco zasypane i dosyć niskie, ale niczemu to nie przeszkadza. Jakbyście spojrzeli teraz na przykład na kanał człowieka, którego spotkałem między innymi na castingu, czyli Żądny Przygód. Ja osobiście nie mogłem znaleźć zbyt wiele informacji na ten temat, jak te kawerny dokładnie powstawały. Żądny opowiedział nam, że Austriacy nawiercali trzycentymetrowe otwory w skale, po czym wkładali ładunek wybuchowy, który podpalony odrywał kolejne te łupki, takie jak właśnie widzimy ich sporo tutaj. I tutaj widzimy przykład tych otworów, które być może nie do końca były nawiercane, ale raczej były wydziubywane, wystukiwane młotkiem po to, żeby zrobić miejsce dla ładunku. Wracam po swój plecak i za chwilę wyruszamy do Fortu Bodzów.
Jak widać, system grot i korytarzy jest dosyć rozwinięty. Można wejść tędy, wyjść tamtędy, przechodzić jak się tylko chce. Tak samo jest to związane z wyjściami, bo samych wyjść z tej kawerny, nie wiem czy wszystkich zasypanych, czy niezasypanych, jest siedem.
Bardzo ciekawe w tej kawernie jest to, że jest bardzo dużo tych świeczek. I przy jednych znaleźliśmy napis wstąp na czerwonym, a gdzie indziej znaleźliśmy napis do. I ciekawe, do czego to miało służyć. Ale jest to bardzo ciekawe, może kiedyś ktoś znajdzie wytłumaczenie tego rozwiązania.
Jak widać, aura nie rozpieszcza. Jest dosyć ślisko, czyli coś podobnie jak było w związku z naszym wyjściem do dzikiej jaskini ostatnio na grilla. I tak też doszliśmy do fortu numer pięćdziesiąt trzy Bodzów, który górował przez lata nad Doliną Wisły i Doliną Tyniecką. Powstał około tysiąc osiemset osiemdziesiątego czwartego roku. Początkowo była to konstrukcja ziemno-drewniana, a następnie po dwudziestu sześciu latach powstało to wielkie betonowe coś. W roku pięćdziesiątym piątym fort spotkała dosyć nieprzyjemna sytuacja. Mianowicie został on rozsadzony w celu pozyskania materiału na odbudowę głównie Warszawy, gdzie ten materiał był przesyłany. Ale jak się okazało, niestety koszta przesyłu materiału znacznie przewyższyły sam koszt materiału, który można było uzyskać na miejscu. I to, co teraz widzimy, to jedynie pozostałości nieposprzątanego gruzu. Ale jak widać w tle, na szczęście znalazł on jakieś zastosowanie.
Spójrzcie na tą przepiękną dolinę. Z poprzednich odcinków tam jest kawerna Kostrze, a tam Wielkanoc.
Tak, żeby niejako nakreślić, gdzie jesteśmy orientacyjnie. Jak się wybieracie w te rejony, pamiętajcie, żeby znaleźć odpowiednią ścieżkę. My się przedzieraliśmy przez krzaki, że wszystko jest porośnięte różnymi krzewami z kolcami, to niestety, jak widać. I tak też wyglądała nasza wycieczka dzisiaj z Sebastianem i Andrzejem. Tak więc z miejsca zdarzenia pozdrawia was Ziemniak i Pinki. Ziemniak T V. Pozwólcie, że na ostatnią scenę założę okulary. Te wszystkie zgryźliwe komentarze, jakie dało się słyszeć, były od naszej recenzentki, dzięki której dostajecie sam najlepszy, wybrany materiał, na który mnie razem z ekipą Ziemniak T V stać. Pamiętajcie, żeby lajkować, komentować, subskrybować, udostępniać, posypywać solą, smarować masełkiem, wsadzić do piekarnika na dwadzieścia minut, a później zjeść ze smakiem. Z miejsca zdarzenia relacjonował dla was Ziemniak. Ziemniak T V.
One has to know where to go. Can find whole life second thought.
One has to know when to go. Can't fight all life, second thought.
Menina bela, menina bela, eu mesmo só te quero encontrar. Menina bela, menina bela, porque, porque você não quer amar? Menina.